Imprezkowe czołem tuż obok ruin Starego Zamku, gdzie? W Ogrodzieńcu. Dziś tutaj w tym pięknym, bajecznym miejscu w Jurze Krakowsko-Częstochowskiej odbywa się wyjątkowa uczta elektrotechniczna o nazwie soundtropolis. Jest naprawdę bosko i dzisiaj stąd właśnie imprezka. Jankes, zapraszam. Doskonałe oświetlenie i soczysty dźwięk, niczym sok wyciśnięty z pysznych, świeżutkich owoców. To soundtropolis dwa tysiące dziesięć w Ogrodzieńcu. Zobaczcie, jak ludzie wszędzie wyginają swoje ciałka. Naprawdę rewelacyjny widok. Zobaczcie. Pragnę Państwu przypomnieć, dzisiejsza imprezka z festiwalu soundtropolis w Ogrodzieńcu. Przejdźmy się po pierwszym rzędzie tej pięknej sali. Chodźcie. Na zielono. O! Jest fajny diabeł! Jeszcze kawałek dalej, jeszcze kawałek dalej. Pan też ładny tutaj. Okej. Jest nawet Kermit żaba. Pan się obróci, pan się obróci. Mój ulubiony, ukochany Kermit. Mua! Jezu, jak tu głośno. Spadamy dalej.
Powiedzieli, Jankes, masz kilkadziesiąt sekund, by wejść na scenę i troszkę, powiedzmy, po niej pobiegać, ewentualnie pokazać, jak to wygląda tutaj na festiwalu soundtropolis. Jest D J, który wprowadza tych wszystkich zwariowanych wariatów ludzi w wyjątkowo muzyczny, fajny stan. Płyty, różne sprzęty, efekty dźwiękowe, świetlne. Jest naprawdę na bogato. Zobaczcie, jak to wygląda. O! Cały czas imprezka z Ogrodzieńca, gdzie dzisiaj porządnie kręci się festiwal soundtropolis. Ze mną Grzegorz S., który również wprowadzał w porządny muzyczny stan wszystkie te osoby. Grzechu, jak się dzisiaj grało?
Rewelacyjnie. Gdyby nie pogoda, by było jeszcze lepiej, ale ogólnie na plus. Ogólnie na plus.
Z tego co wiem, jesteś weteranem, nawet takim dinozaurem tego festiwalu. Grasz od samego początku, czyli od dwa tysiące czwartego roku, tak?
Yy, dwa tysiące cztery, dwa tysiące pięć, już dokładnie nie pamiętam, ale jakoś tak.
Przez kilka lat tutaj się, nie, za każdym, za każdym razem tutaj się pojawiasz. Jak możesz ocenić ludzi, którzy tutaj przybywają?
Yy, przede wszystkim bardzo rozrywkowo, to jest numer jeden. No i przede wszystkim aura, która tutaj otacza ten klimat, wiesz, zamek, ten klimat <laughs> do kamery, klimat, zamek, yy, coś niepowtarzalnego, prawda?
Do kamery!
Tego nie można spotkać nigdzie indziej.
Okej. Grzechu, wielkie dzięki. Spociłeś się, chłopie, widzę na scenie trochę.
Yy, nie, wycieram deszcz, wycieram deszcz przede wszystkim, wiesz, bo napadało nam troszeczkę na nas.
Okej, dobra. Grzegorz S., Ogrodzieniec i e, soundtropolis. Za chwilę do was wracam. Gdyby nie dzisiejszy deszcz w Ogrodzieńcu, byłoby na sto dziesięć procent, a jest przez deszcz powiedzmy na stówę. Spotykam co chwilę fajnych ludzików. Oto kolejni, teraz się ładnie przedstawią.
Cześć Konrad.
Patrycja! Agnieszka.
I Szymon.
Szymon, ten tutaj z mojej strony. Oni przybyli, żeby ładnie teraz pozdrowić swoich najbliższych. Uwaga, jedzie najpierw tutaj kolega.
Cześć Dębica i okolice.
Wszyscy znajomi! Ja pozdrawiam serdecznie Zawiercie i Kraków.
Norymberdze wszystkich znajomych.
Ten właśnie przyjechał, uwaga, z Norymbergi, naprawdę?
Tak jest, na imprezę.
Ile kilosów?
osiemset.
Jezu, a jak jest dzisiaj, okej?
Super, super, rewelacja.
Gdyby nie pogoda, by była zajebiście.
Zapraszam.
O, to tyle. Widzimy się za chwilę.
W imprezce dobra informacja dla osób e, spragnionych prezentów i innych e, atrakcji. E, są dwie składanki. ESKA Summer City, poza tym najnowsze wydawnictwo z Brzydalem na okładce, czyli ze mną ESKA Imprezka. Czwarta część już tej naprawdę fajnej składanki. Do tego wszystkiego dokładam jeszcze piękną koszulkę. O, nienoszona, nówka, nieśmigana. Pytanie konkursowe brzmi następująco. Podajcie choć pięciu artystów z czterdziestu, którzy pojawili się na tym wydawnictwie, na wydawnictwie ESKA Imprezka, część czwarta. Czekam na odpowiedzi drogą mailową. Pchajcie ile wlezie. Jankes małpiszon eska kropka tv. Jankes małpa eska kropka tv. Podajcie choćby pięciu artystów, którzy znaleźli się na tej właśnie składance. Osoba, która zwycięży, otrzyma informację oczywiście drogą mailową. Ale pada, no. Dzisiejsza imprezka z festiwalu soundtropolis w Ogrodzieńcu. Jedno wielkie szaleństwo. Niektórzy ludzie rewelacyjnie przygotowali się do zajęć, mają piękne stroje od głowy do samych stóp. Niektórzy mają na przykład fajne okulary. Zobaczcie tego kolesia tutaj. Są dobre okulary. Czołem stary, daj przymierzyć swoje okulary. O! Masz moje? Ja biorę twoje. E, dobrze wyglądasz. Czekaj, teraz ja zakładam. Dobrze, dobrze. Jak wyglądam?
Rewelacyjnie!
Ten dobry jest, dobry. O, tyle wam powiem. Dziś już y, niejednokrotnie mówiłem o tym, że muzyka, która pojawia się na festiwalu soundtropolis w Ogrodzieńcu, wprowadza ludzi w różny, różnisty stan. Tutaj między innymi dżentelmen, który tańczy w pięknej e, czapce. Spocony, ale daje radę. Ludzie szaleją i bardzo dobrze, a ja mówię już y, to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą imprezkę na soundtropolis. Nagrywają mnie Jankes. Do zobaczenia w kolejnej imprezce w ESKA T V.